Jak już mówiłem, jesteśmy przy tonacji G-moll. Tak, czyli mamy akord zbudowany z tercji małej i tercji wielkiej. Tak, jest to akord molowy, smutny. To by było G-dur, mamy G-moll. Chciałbym, żebyśmy spróbowali zagrać kawałek piosenki Billie Jean w zasadzie akompaniamentu z repertuaru Michaela Jacksona. Genialny Quincy Jones aranżował ten utwór. I popatrzcie, tam zaczyna się perkusją, a potem wchodzi taki bas. No, troszkę inne brzmienie, może troszkę nawet ja mam takie możliwości, żeby... Tak, i do tego dochodzi taki. Słyszeliście to? I potem jest... Z takich ten utwór się potem jeszcze jest refren, ale o którym może za tydzień. Ale e, głównie z tych dwóch bloków się składa, popatrzcie. I potem to samo od C. I znowu powrót na G. A tu mamy troszkę ten, o właśnie, ten pogłos nam troszkę bruździ.